Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie w czytaniu miesięcznym na luty 2022 roku. To czytanie skierowane jest przede wszystkim do osób spod znaku byka, ale oczywiście zapraszam również osoby, które mają inne planety w znaku byka, czy być może księżyc, ascendent. Myślę, że Wy też możecie tutaj coś dla siebie odnaleźć. No i moi drodzy, karty są przetasowane. Ja sobie tutaj jeszcze kilka ruchów i zaczynamy rozkład. Karta główna. Oj, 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 coś się sypie, ale nie jedna, tylko więcej, więc nie będę ich brać. <clears throat> Karta główna. No, cóż to za energia wielka, byki. Wylatują mi karty i to gromadnie. Dobra. Widać wszystko? Mam nadzieję, że wszystko jest dobrze. Widać chyba. Dobrze, moi kochani. No więc tak, karta główna to dwójka monet, czyli moi kochani, no będzie to miesiąc być może, w którym będziecie dokonywać wyborów i obawiam się, że nawet może nie jeden ten wybór będzie, albo będzie on dość trudny, bo macie tutaj dwie karty wyborów, zarówno dwójkę monet, jak i tutaj macie dwójkę buław. To też karta, która mówi o staniu na rozdrożu, o takim niezdecydowaniu i nie wiadomo, jaką decyzję podjąć, bo tak jak gdyby <clears throat> nie widzicie jeszcze, co jest dla Was, <clears throat> przepraszam, co jest dla Was naprawdę dobre i co może Wam przynieść prawdziwą korzyść. Więc będziecie tutaj pewne rzeczy rozważać. I teraz ważne jest, aby rzeczywiście te Wasze rozważania były takie, no nawet bym je nazwała skrupulatnymi. Tak? Tutaj nie można podejmować decyzji pochopnie. Ósemka buław może Was do tego troszkę zachęcać, że szybko, szybko. Może tak być, że ktoś Was będzie na przykład popędzał, tak? I sugerował, że już musisz to zrobić, już teraz, bo nie ma czasu, tak? Bo jeżeli tego nie zrobisz, to coś tam i poniszczy jakieś konsekwencje i tak dalej. <clears throat> Moi drodzy, Ja bym się jednak nie spieszyła. Nie spieszyłabym się dlatego, aby nie popełnić błędu przy tym wyborze, bo mogłoby tutaj właśnie w ten sposób być, że ta szybkość, niedokładna taka jakby precyzyjność w rozważeniu danej sytuacji, obojętne czego by to miało dotyczyć, bo wiecie, że te same karty mogą mówić o miłości, o pracy, o jeszcze jakichś sprawach zupełnie innych, związanych, nie wiem, z relacjami, z przyjaźniami i z innymi rzeczami. Więc obojętne jaki to miałby być dział w tym momencie. Pokazują to karty w ten sposób, że to szybkie działanie, ta szybka decyzja mogłaby dla Was nie być korzystna. Mogłaby spowodować później poczucie właśnie coś się nie udaje, coś nie idzie po Waszej myśli. Natomiast ta osoba, która mogłaby tutaj na Was naciskać i jakby próbować Was pospieszyć, tak naprawdę ta osoba nie bierze odpowiedzialności za Waszą decyzję, tylko z jakiegoś powodu na Was jakąś tam presję wywiera, tak? Ale decyzja i tak jest Wasza. Odpowiedzialność za tę decyzję też jest po Waszej stronie. I jeżeli ktoś będzie rozliczany za podjęcie tej decyzji, to będziecie Wy, nie ktoś inny. Więc tutaj, moi kochani, spokojnie, rzeczywiście wszystko rozważyć, dbać o równowagę, bo tutaj znowuż dwie karty, które mówią o równowadze. Tu i tu mamy dwie karty, które mówią o tym, aby właśnie pamiętać o tym, że najważniejsza jest równowaga. I to znowuż w zależności od tego, jaką dziedziną życia chcecie tutaj się zająć, w każdej, tak? Czy to będzie kwestia pracy i na przykład zajmowania się jakimiś czynnościami w pracy, trzeba to wszystko zrównoważyć. Zrównoważyć samą pracę w stosunku na przykład do życia domowego, bo jeżeli przesadzicie, to też na przykład w domu ktoś wam powie, że no ale zaniedbujesz mnie, zaniedbujesz dom, zaniedbujesz dzieci, partnera, partnerkę, obojętne. Więc też ktoś wam to może zarzucić. Więc trzeba wszystkiego jakby wszystko wyważyć. Jeżeli chodzi o uczucia, ta sama sprawa. Nie można gdzieś tam szali nazbyt przeciążać. To ma być wszystko w równowadze i dbajcie o to. Dbajcie też o taki spokój i harmonię wewnętrzną, bo tutaj karty mówią, aby te decyzje szczególnie chyba, które będziecie podejmować, aby patrzeć też na to, żeby one właśnie nie zaburzały, może w ten sposób powiem, nie zaburzały waszej równowagi. Jeżeli to są rzeczy, które w jakiś sposób mogłyby was wytrącić z tego poczucia, tak? Zaburzyć tę waszą równowagę, dzięki, czy nawet nie dzięki, a przez taką właśnie decyzję moglibyście stracić jakąś taką harmonię, tak? Takie płynięcie po fali życia i nagle wszystko by się zaczęło kotłować. To uważajcie, bo być może nie tędy droga.
Ważne też jest, aby przy podejmowaniu tych decyzji no, kierować się takimi zasadami, powiedziałabym, ogólnie uznanymi, czyli wartościami, zasadami, jakąś moralnością, etyką, uczciwością, tak? Takimi zasadami i wartościami, które mamy wpojone nawet, powiedzmy, no nie wiem, z domu, z rodziny, z wychowania, tak? Albo ogólnie jako takie zasady ogólnoludzkie są one uznawane. Bo tutaj raczej nie należy przeciągać struny, a już szczególnie jeżeli by to miało w jakikolwiek sposób właśnie pachnieć na przykład nieuczciwością, to absolutnie tutaj takich decyzji bym nie podejmowała, ponieważ bardzo szybko, po pierwsze, że coś wyjdzie na jaw, a po drugie, że zostaniecie za to rozliczeni. Bardzo szybko ktoś Wam to po prostu pokaże, no i jakby wystawi Wam za to rachunek, tak? Więc tutaj właśnie na to bym uważała, na tą uczciwość i na to takie działanie zgodnie z zasadami, z wartościami. Moi drodzy, jeżeli może też być tak, że jeżeli macie coś do oddania komuś, albo ktoś Wam ma coś oddać, to to się może w tym miesiącu nie zrealizować. Chociaż może być tak, że jeżeli ktoś miałby Wam coś oddać, to możecie na to liczyć i może nawet gdzieś tam powiedzmy zwrócicie, no przypomnicie się, zwrócicie uwagę temu komuś, że może minął termin zwrotu czegoś tam, może się to w tym miesiącu nie powieść, czyli no może niestety, ale to do Was nie powrócić. No z drugiej strony, jeżeli to Wy macie komuś coś oddać, to może być tak, że ktoś się o to upomni właśnie. No więc teraz, no czy jesteście w stanie, czy nie na ten moment, jeżeli to jest już powiedzmy termin minął, a może nie minął, a ktoś się wcześniej upomina, no to już sobie każdy w swojej sytuacji rozważcie, jak to wygląda. Z pewnością zachwiałoby to równowagą. Zachwiałoby to równowagą, tak? Więc no, czasem warto i mieć już coś z głowy, na chwilę tę równowagę stracić i zaraz, za moment zrobić wszystko, aby ją odzyskać. No a czasem warto po prostu powiedzieć, że w tym momencie jeszcze nie mogę, nie dam rady, ale postaram się to zrobić powiedzmy w takim a takim określonym terminie i wtedy już tego drugiego terminu no, bardzo skrupulatnie dotrzymać. No to taki jeden temat. I teraz, moi kochani, co? No, szukajcie tej równowagi, tej harmonii, tego spokoju. Niech to Was nie denerwuje. Wy macie być właśnie w tym wszystkim spokojni. To wszystko ma się odbywać na takiej, żeby to nie było dla Was jakieś stresujące, tak? Tylko rzeczywiście trzeba poświęcić czas temu, aby się przyjrzeć wszystkim rzeczom. Może warto posłuchać na przykład rady kogoś, kogo może uważacie za jakiegoś mentora, czy za kogoś, kto ma dużą wiedzę, kto na dany temat, bo w zależności od tego, jakiej dziedziny ten wybór miałby dotyczyć, no może warto właśnie posłuchać czyjejś rady, tak, żeby jeżeli rzeczywiście ta wasza nieumiejętność na ten moment podjęcia decyzji będzie tak duża, że mimo przemyśleń, mimo rozważania, mimo kładzenia na szale jednej, drugiej strony i tak dalej, nie jesteście w stanie tutaj niczego zrobić, no to może warto właśnie zwrócić się do kogoś o pomoc. I teraz tak, mogą być sytuacje, mogą tutaj wracać osoby do Was, z którymi podzieliła Was jakaś, nie wiem, kłótnia, czy nawet może jakieś, powiedzmy, rozstanie, tak? Może w ten sposób, może to będzie też na przykład rozważanie dotyczące tego, czy warto wchodzić z powrotem w jakieś relacje z przeszłości. Mogłoby tak też być. No i cóż bym powiedziała? Powiem tak, warto wybaczyć, jeżeli ktoś tutaj coś Wam jest winien w tej kwestii. Warto się pogodzić z tą osobą, nie żeby mijać się na ulicy i nie móc na siebie spojrzeć sobie w oczy, czy powiedzieć sobie po prostu cześć, czy dzień dobry. Natomiast chyba bym tutaj nie przyjmowała nikogo z przeszłości jako osoby powracającej, bo tak naprawdę ta osoba tutaj raczej, powiedziałabym, nie zmieniła niczego w swoim życiu, w swoim postępowaniu. I jeżeli przyjdzie, jeżeli pozwolicie jej z powrotem wejść do waszego życia, to za chwileczkę się okaże, że to wszystko, co kiedyś było problemem, to wszystko, co być może było powodem waszej decyzji o rozstaniu, a może to był w ogóle przyczynek jakiejś kłótni pomiędzy wami, że tu się nic nie zmieniło. Ta osoba nadal tak samo myśli, ma dalej takie same zasady, takie same wartości, które nie zawsze mogą się zgadzać z waszymi i wy już teraz po jakimś czasie, powiedzmy, w miarę wypracowaliście sobie jakąś równowagę, jakiś spokój wewnętrzny, a ta osoba przychodzi i za chwilkę znowu będzie rzucać tymi samymi tekstami, które już były, tymi samymi wymaganiami, które już kiedyś były, które was no, wytrącały właśnie ze spokoju i z równowagi. A wy tego nie potrzebujecie, bo może jest tak, że jesteście na takim etapie, kiedy nie daj Boże, niedawno, w ten sposób odzyskaliście właśnie ten spokój. No i właściwie można powiedzieć, no po co wam jest ktoś, kto wam ten spokój od nowa zaburzy i spowoduje znowu chaos, tak? I znowu jakieś złe energie, znowu jakieś złe myślenie, znowu jakaś złość, gniew. Od nowa to wszystko ma do was wracać. Więc myślę, że nie warto. Tutaj w tym wypadku raczej bym się już za siebie nie odwracała. Raczej idźcie do przodu. Niech ta przeszłość zostanie w przeszłości, niech tam właśnie, tam jest jej miejsce i tam niech już będzie.
No i tyle, moi kochani. Niech ten miesiąc dla Was będzie miesiącem naprawdę wspaniałym i życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Do usłyszenia.